Za grubo, poszedłem, tak to się mówi, w tataraki, wyzerowałem swój przejazd. Myślę, że to dobra lekcja na następną rundę w Katowicach.
Werdykt? Albo po prostu prędkość. Kurwa, pierwsze miejsce, rozumiesz to?
Druga runda D M P Driftingowe Mistrzostwa Polski na Torze Słomczyn. Dziś jest piątek, zaczynamy treningi, a wy sprawdzajcie materiał. Po treningach w piątek udało się wypracować bardzo fajną nitkę przejazdu. Jestem mega zadowolony. Trochę musieliśmy przystopować, bo za dużo opon samochód z tym torem zaczął zżerać. Teraz trenuje jeszcze ostatnia grupa i my zabieramy się już do pakowania samochodu. Ma trochę popadać, jutro warunki będą troszeczkę zmienne, nieprzewidywalne. Miejmy nadzieję, że będą to tym razem driftingowe Mistrzostwa Polski, a nie deszczowe Mistrzostwa Polski. Ja już się zwijam, odpoczywam do jutra. Siemanko.
No elo.
Zaczynamy drugi dzień, sobota, driftingowe Mistrzostwa Polski. Już po treningach, po pierwszej godzinnej sesji zaczynamy za chwilę kwalifikacje. Tutaj mamy namiot Extrema, chłopaki jak zwykle pomagają nam bardzo dobrze, zmieniają na czas opony, żebyśmy cały czas mieli na czym jeździć. Chciałem Ci bardzo podziękować za pomoc. Bardzo solidna firma, pokaż jaka firma na pleckach, pokaż. Extreme.
Jedyna, jedyna porządna, jeśli chodzi o opony.
Miłego dnia, ziomuś. Jak widzicie, chłopaki się nie nudzą. Wczoraj zrobili dwieście dwadzieścia wymian jednego dnia. dwieście dwadzieścia wymian opon, a tych opon wcale się łatwo nie zdejmuje i nie zakłada. Dlatego szacun dla nich, a ja idę się przebierać w kombinezon i zaczynamy kwalifikacje. Pozdro.
I witamy Państwa raz jeszcze bardzo serdecznie. To oczywiście jest druga runda driftingowych Mistrzostw Polski. Jesteśmy na torze Słomczyn. Są z Wami Łukasz Tasiemski Rafał Barzycki, czyli Bubu.
Oraz Maciej Kiwa. Niesamowity E trzydzieści sześć. Tak. Z tak zwanym polskim gruzem, ale to nie jest gruz, bo tam jest pakowane tyle, tyle sprzętu, tyle koksu, że naprawdę to jest jedno z top.
Bubu Fighter. Tak, tak. M pięćdziesiąt cztery B trzydzieści, niemal osiemset koni, jeśli dobrze pamiętam. Wajswa przód tył, Selholm, Sel...
Selholm, Selholm, wszystko, co można było wsadzić, tam zostało wsadzone.
wszystko tam jest, wszystko tam jest. No i trzymamy mocno kciuki za Bubu, żeby to przełożyło się też na dobry wynik sportowy. Ładna inicjacja, chociaż troszkę za daleko poleciał. Teraz dwójka, mogą być głębiej, ale jest dobrze. Dociąga się dużo zręcznego, ale jest okej.
Bardzo ładnie.
Rafał Barzycki, czwórka. Takim małym kątem do piątki dolatuje, teraz już jest lepiej, teraz trzeba się odhamować, duże odhamowanie i zbicie biegu, korekta była, bo fura nie wstała od razu.
Pięknie.
Myślę, że dobry przejazd w granicach siedmiu dyszek, częściowo siedemdziesiąt pięć, czyli tak jak dobrze oceniliśmy.
siedemdziesiąt pięć punktów.
Najważniejsze jest to, że Rafał Barzycki jest na starcie. I zaczynamy za moment, mam nadzieję, że będzie fenomenalnie. Oby tak było, siedemdziesiąt pięć punktów do zaliczka z pierwszego przejazdu i lecimy. Rafał Barzycki troszkę za głęboko w tej inicjacji, dwójka natomiast zaliczona ładnie po krawędzi. Teraz dobra przekładka jest na zonie numer trzy, delikatne odhamowanie się ręcznym, teraz delikatna korekta, czwórka pominięta, wypłycenie kątu, piątka natomiast zaliczona, ale myślę, że będzie w granicach osiemdziesięciu punktów, jeśli to utrzyma.
No,
Rafał Barzycki teraz ładnie odhamowuje się kątem i głęboko w siódemce.
Po kwalifikacjach dwa przejazdy, jeden siedemdziesiąt pięć punktów, drugi osiemdziesiąt jeden, co mimo wszystko daje nam dopiero dwudziestą pozycję. Co jest niesamowite, bo na tym torze faktycznie jest technicznie, jest szybko, ale że tylu kierowców, którzy są w stanie tak pojechać, to jest niesamowite i cieszę się, że mogę w takiej lidze startować, bo to tylko wpływa na to, że wiem, że mam gdzie się rozwijać i osiemdziesiąt jeden punktów to wcale nie jest mało, ale jutro będzie liczyło się co innego. Kto będzie bliżej, kto będzie szybszy, kto będzie bardziej precyzyjny i bardziej agresywny. A jak wiecie, to lubię, więc mam zamiar jutro naprawdę konkretnie siadać na drzwi i nie odpuszczać. Często wiąże się to z jakimiś konsekwencjami na zasadzie za mocno się wrzucę, popchnę kogoś, wyzeruję przejazd. Ale bardziej zależy mi na tym, żeby te wi-, przejazdy były widowiskowe, niż żeby były stabilne w nie wiadomo jakiej odległości. Ma być bomba, ma być pełna energia. Przyjechałem tutaj po to, żeby pokazać się z jak najlepszej strony, dlatego jutro w walkach top trzydzieści dwa nie odpuszczamy, jedziemy na grubo. A jak wyjdzie? Zobaczymy. Zawodnicy, jak słyszycie, są bardzo konkretni, a ja w tym momencie już odpoczywam sobie do jutra i myślę, że udany dzień, bardzo udany dzień. Pozdrawiam. Cześć, jest z nami Ewa z Cermotor i opowiemy Wam trochę, czym zajmuje się Cermotor i tak naprawdę czemu współpracujemy w motorsporcie. E, powiedz mi w ogóle, gdzie się zaczęło motorsportem w Cermotor?
Wiesz co, Cermotor w swoim D N A ma bardzo głęboko zakorzeniony motorsport.
Chyba nawet od założenia, prawda?
Jak najbardziej. Założycielami są Elżbieta i Cezary Ruszkowscy. Pan Cezary ścigał się w Formule trzy, między innymi Hondą Mugen, B M ką. Ostatnio, ostatni jego samochód to był Lotus Exige.
No to całkiem szybkie tematy, rozumiem.
Bardzo, bardzo dynamiczny, powiedziałabym.
I tak samo pewnie awaryjne.
Też. Stąd też wyszła potrzeba kombinowania. Skąd by tutaj wziąć części? Pociągnęli ten temat.
No to Cermotor można powiedzieć, że na pewno rozumie, czym się je motorsport i wie, że części potrzebne są na przedwczoraj, tak?
Dokładnie, dlatego też posiadamy sieć, e, naszych filii, ponad czterdzieści w całej Polsce, no i ogromny magazyn centralny.
pod Warszawą w Marysinie Wawerskim.
Słuchajcie, no jesteśmy też na tle samochodu. Powiedz mi, jak Ci się samochód podoba.
Nie no, jest piękny, na pewno wyróżnia się na tle innych furek tutaj. No i oczywiście rewelacyjne oznakowanie.
My szykujemy się w tym momencie do top trzydzieści dwa w parku maszyn i na tej rundzie, i na następnej będziemy mieli dla Was gadżety Cermotor, dlatego wpadajcie, mamy bardzo fajne smyczki, podkładki pod mysz, kubki i co jeszcze mamy?
Zapraszamy. Jeszcze mamy dla osób, które chciałyby wejść w motorsport, prowadzą sklepy, warsztaty. Mamy foldery informacyjne, czym się zajmuje Cermotor Racing.
Dokładnie, i w branży motorsportowej, jak i zwykłej, możecie przeze mnie odzywać się, będziemy Wam zakładać konta ze zniżkami, które dostajecie od razu ode mnie, więc możecie zacząć łatwiej swoją współpracę z Cermotor. Odzywajcie się na kontakt małpa bubudrifting albo bezpośrednio do mnie na socialach. Dziękuję bardzo.
No, powodzenia!
I czekamy na ten pojedynek, też radzę nie mrugać, zobaczymy, jaka tutaj będzie różnica w prędkości, bo Wiktor Wedemark startuje na oponach Linglong, które chyba mam takie wrażenie troszkę nie są najlepsze, jeśli chodzi o trakcję. Na razie bardzo dobry przejazd, tam troszkę za szeroko wylatuje Rafał Barzycki, świetna linia Wedemarka, który jednak na parach jest dość szybki, ale dosuwa się tam bez problemu Rafał Barzycki, który teraz ewidentnie musi zwalniać, więc troszkę męczy się za rywalem i Rafał Barzycki zeruje, mamy opposite drift, auto się zgripowało i mamy sytuację, którą nazywamy opposite drift. Zaczynamy drugą część tego przejazdu, mamy z przodu Rafała Barzyckiego, goni go Wiktor Wedemark, to może być pojedynek dwóch prędkości, ale to nie będzie miało dużego znaczenia, wystarczy po prostu nie wyzerować, żeby zameldować się w top szesnaście i widzimy, i teraz chyba Bubu jeszcze wyzerował na drugim przejeździe, mam wrażenie, że był two wheels off, bo oba koła były na tarce, zobaczymy to oczywiście w powtórce fajnie, natomiast dym ułania się Wedemark. O, teraz kolejne zero, to dwa razy w jednym przejeździe wyzerował <clears throat> Rafał Barzycki.
No niestety, nie zawsze można wszystko wygrywać. Sytuacja była bardzo napięta, bo postanowiłem pojechać dwa grube przejazdy. Jeden był chase'em, który tak naprawdę jak jesteś w pozycji chasera, to tam musisz zrobić robotę już od początku, żeby nie zostawiać wątpliwości. Musisz siedzieć na człowieku blisko, przekładać się prawie że na żyletki przy dużych prędkościach, co też nie jest łatwe. Samochód pozwala na to e, i jak widzieliście, pewnie widzicie na relacjach, ten samochód naprawdę jest przygotowany, żeby jeździć tak, jak chce. Muszę jeszcze z nim się trochę bardziej dogadać, ponieważ no trochę za grubo poszedłem. Poszedłem za grubo, poszedłem, tak to się mówi, w tataraki, e, wyzerowałem swój przejazd. E, drugi przejazd chciałem po prostu pojechać super leada z pełnym commitmentem i agresją, jak wiecie, że lubię. E, i przesadziłem, to się zdarza, jakby to jest ryzyko wliczone, więc e, nie ma co za bardzo narzekać.
Myślę, że to dobra lekcja na następną rundę w Katowicach, gdzie nikt nie będzie znał trasy. Przyjeżdżamy na lotnisko Muchowiec, gdzie będzie trasa układana od zera i będziemy mogli naprawdę wtedy już sprawdzić, czy kolejna runda zbliża mnie coraz bardziej do perfekcji z tym samochodem. Bo jedyne, czego nam brakuje, to pewności siebie jeszcze, bo poznajemy się znowu na nowo. Więc w tym roku myślę, że to będzie kolejny sezon niestety rozgrzewkowy, ale takie też są potrzebne, bo w końcu w Polsce mamy dominującą ligę driftingową w całej Europie, jeżeli chodzi o lokalne ligi, ponieważ tutaj naprawdę poziom jest bardzo duży. osiemdziesiąt jeden punktów w kwalifikacjach, dwudzieste miejsce, zawodnicy z całej Europy przyjeżdżający tutaj driftować, więc naprawdę jest jak się rozwijać. Ja się bardzo z tego cieszę. Dojeżdżamy się z furą, dogrywamy się z furą i robimy naprawdę dobry wjazd w Katowice.
Moi drodzy, witam was po raz kolejny na Speed Games, druga edycja na torze Słomczyn.
I co? Lecimy! Jest okej, lecimy, trzyma gaz Kamil Chwastek, widać, że tutaj jest pełna kontrola nad samochodem. Mieliśmy okazję zresztą ostatnio się spotkać na Sound of Gravity w Gliwicach. Nawet kręciłem wokół jego B M W M dwa swoją czternastką. Była taka gra w zaufanie, był taki Game of Trust.
O!
Fajnie to wyszło, ale bardzo ładny przejazd.
Bardzo ładny przejazd.
siedemdziesiąt dziewięć punktów Kamila Chwastka i on oczywiście jest teraz nowym liderem w klasie Speed Games. Serdecznie gratulujemy. Nie no, Kamil tutaj widzę klasa sama w sobie, pełna kontrola nad sprzętem.
Widać, że ten zawodnik ma aspiracje już być może do wyższych klas.
Tak.
Mamy to?
Jest! Kurwa, pierwsze miejsce, rozumiesz to? Po to tutaj przyjechałem. <laughs> Dzięki. Ja pierdolę, stary, dziękuję. Wiesz, że to wszystko dzięki tobie.
Pokonani, pokonani, brawo.
Nie!
Udało się. Brawo, brawo.
W końcu się udało! Ze Słomczynem wyjeżdżamy na miejsce pierwszy, moi kochani.
Dobrze. Dobrze.
Ależ, kurwa, ale mi ciśnienie zeszło, stary. Takie mi ciśnienie zeszło teraz.
Tak jest.
O!
Bardzo jestem z niego dumny, naprawdę powiem wam, że jestem bardzo z niego dumny i liczę na to, że nie zawiedziesz nas w przyszłych rundach.
Dziękuję, stary. A! Nie, stary, ale nawet sobie nie zdajecie sprawy, jak takie wskazówki od gościa, który potrafi naprawdę bardzo dużo, ile one dają.
<laughs>